W związku z faktem, iż podczas jednego z posiedzeń mediacyjnych jedna z uczestniczek zarzuciła mi bezstronność i rzekome spiskowanie z drugą stroną w konsekwencji przeprowadzonych rozmów indywidualnych. Chciałbym krótko wyjaśnić, czemu takie rozmowy służą i dlaczego stanowią one jedną z moich ulubionych technik mediacyjnych. Zatem rozmowy indywidualne, czyli tak zwane spotkania na osobności, są ważnym narzędziem mediacyjnym stosowanym w celu pogłębienia zrozumienia stanowisk stron, zbadania ich rzeczywistych potrzeb i emocji oraz przetestowania możliwych propozycji rozwiązania sporu. Do głównych korzyści wynikających z prowadzenia rozmów indywidualnych należą możliwość testowania propozycji przed przedstawieniem ich drugiej stronie, ułatwienie ujawnienia prawdziwych interesów i emocji, które nie zawsze są wyrażane podczas sesji wspólnych, zwiększenie zaufania do mediatora dzięki stworzeniu bezpiecznej przestrzeni do szczerej rozmowy. Pomoc w przełamaniu impasu w rozmowach wspólnych, wzmocnienie poczucia bezpieczeństwa uczestników, którzy mogą otwarcie jak gdyby przedstawiać swoje obawy, jak również potrzeby. Jednocześnie należy pamiętać, że stosowanie rozmów indywidualnych wiąże się również dla mediatora z pewnym ryzykiem, takim jak możliwość utraty zaufania drugiej strony, jeśli proces nie jest przeprowadzony w sposób w pełni przejrzysty, wrażenie stronniczości mediatora, nadmierne ujawnienie informacji, które mogą w przyszłości utrudniać osiągnięcie porozumienia. Także wentylowanie emocji względem mediatora. Dlatego tak istotne jest, by mediator każdorazowo wyjaśniał cel, zasady oraz granice poufności, a także dbał o zachowanie równowagi i neutralności wobec obu stron.